No, coś mam. Pierwsza główka. Pierwsza główka i jest chyba kleń. I to całkiem niezły. Siedzi. Idę odczepić. <clears throat> Jest tu trochę zielska. Dobra, szczypczyki. Dobra, zmierzę go szybko, ale taki chyba około 40. No, już kawał klenia jest. No, tak 42 centymetry, czyli już ładny. No, jest pierwsza główka. Dzisiaj pierwsze rzuty. Można powiedzieć, że czwarty, piąty rzut chyba. <clears throat> I udało się przechytrzyć. <clears throat> 40 plus to już fajny kleń. W końcu w tym roku pierwszego klenia i od razu takiego konkretniejszego. Nie, to jest piach. Tu się zaraz zapadnę. Chodź tutaj na tych kamieniach. Oj, zachlapał wszystko. No, chodź. O, szybki. Nie chcesz się pożegnać. Taka kluseczka. No, całkiem fajny. No to leci. Leci sobie. O, ale poszedł. No i dobra. Ładne rozpoczęcie dzionka. Mam tylko 3 godzinki niecałe. Ta główka już chyba spalona. Trzeba będzie spróbować kolejne tamy, tylko widzę, kolejne tamy są już uregulowane, zrobione <clears throat> w ubiegłych latach i będzie ciężej pewnie o klenia. Przydałaby się naturalna.
Trzeba będzie poszukać może trochę dalej. Klenia udało się złowić na przynętę taką z 3 cm, może 3,5. Stynka od sieka. Taki kolor dziwny. W samym nurcie, obok warkocza. No i próbuję dalej, może jeszcze coś wyskoczy, ale już chyba na tej główce będzie ciężko, bo kleń wszystko raczej popłoszył. Ale spróbujemy jeszcze parę rzutów. Może jeszcze w drodze powrotnej odwiedzę ją, tą główkę. Zobaczymy. Siedzi boleń na mini bleka. Dobra. Trzeba go tutaj po tych kamieniach. No, nie jest duży, ale zawsze w końcu przyłożył. Dobra. Siedzi tak na oko 40. Oj, piasku tu trochę jest. Fuh. Trochę tu piachu. Może uda się go wyczepić w podbieraku. O. Jest. No, kotwiczki wytrzymały. Taka malutka przynęta o tej porze roku bardzo dobrze się sprawdza. Mini Black od firmy oleix. Może ze 4 cm ma. Kolor taki czarny. No idealna na tą porę roku, na maj. Dobra. Taki sportowy bolenik z 40 plus. Ale chrapie. Dobra, wypuszczamy.
No i popłynął. Jest. Trzeci w tym roku, w czwartym wypadzie. Tylko jeden wypad był bez ryby. Dzisiaj udało się klenia i bolenia chwycić. Na początku i można powiedzieć na końcu, bo zaraz muszę się zbierać. 3 godzinki już prawie że się kończą. Także trzeba powoli spadać do domu. No, na ostatnie rzuty i ostatnia główka jeszcze udało się coś chapnąć. No coś jest. Znowu z nurtu na stynkę. Odsieka na pierwszej główce. Chyba znowu kleń. W tym samym miejscu jeszcze postanowiłem zakończyć łowienie na pierwszej główce, na której zacząłem. No jak widać, chyba się opłaciło. O, ładna kluska. Kolejny ładny. O, też będzie grubo 40 plus, nawet może pod 50. Gdzie tam czepiacz posiałem? Nie mogę tego znaleźć. Już, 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 spokój. Przepiękny kleń. Trzeba go zmierzyć. No, 50 nie ma. 48 cm. Można powiedzieć, że ryba dnia. Wypuścimy go w tym samym miejscu. Na tych kamyczkach. Myślę, że będzie dobrze. Dobra.
No. Troszkę powalczył, ale gruby jest. Ale sztuka. No takie, żeby tylko brały. Jest grubasek. Chwilę niech dojdzie do siebie. No oj, poszedł. I poszedł, nie chciał się pożegnać. Szybko czmychnął. No. Piękna kluska. Wszystkie ryby chyba zostały wypłoszone w okolicy. Także można się zwijać. Ale widać, że fajną miejscówkę trafiłem. Dawno tutaj nie byłem. Chyba ze 2 lata od czasu, jak te główki przerabiali. Także chciałem sobie dzisiaj przypomnieć dawne miejsca. Można powiedzieć stare, ale nowe, bo całkowicie się większość główek zmieniła. Wszystkie są naprawione, wyregulowane. Najcenniejsze są te stare główki. Takie właśnie jak ta. Niewiele ich zostało na tym odcinku. Dobra, teraz już można się zwijać naprawdę do domu. Trzecia ryba, 2 klenie, dzisiaj jeden boleń na 3 godzinki, także uważam, że bardzo dobry dzień. No ale czas już kończyć.